Hola, señores i señoritas, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy, amigos, witam Was ze słonecznej Dominikany. Ja już złapałam trochę słońca, tak jak widać. Co prawda trochę jestem spieczona na raczka, ale spoko, już mi zaczyna się brązowić wszystko. Chciałam Wam nagrać ten haul przed wyjazdem, ale miałam i blask. Także zapraszam serdecznie do oglądania tego, co kupiłam na wyjazd na Dominikanę. Zacznę może od tego, że nie mam letnich rzeczy. Nie chciałabym Wam tu opowiadać całej długiej historii, dlatego że to nie jest cały point tego filmu, ale ogólnie tą paczkę asosową odebrałam dosłownie wieczorem przed wyjazdem. Mieliśmy wyjazd rano o 6, a ja dopiero chyba o 19 miałam paczkę. Jeżeli chodzi o tą paczkę, to jedna z Was bardzo, bardzo dziękuję za pomoc, bo gdyby nie ty, to nie miałabym żadnego stroju kąpielowego, dlatego że nic w sklepie nie było. Miałam problemy z paczką, nie mogła mi zostać ona dostarczona i koniec końców pojechałam do magazynu kuriera. Osobiście pojechałam, powiedziałam, dajcie mi tą paczkę. No i był problem, ale właśnie okazało się, że jedna z Was mnie ogląda. Przepraszam, nie zapytałam Ciebie o imię, ale uratowałaś moje wakacje i się nie kiszę w golfie, bo dosłownie nie miałam nic letniego. I od razu Wam mówię, jak planujecie teraz jakiś urlop, to jak nie macie rzeczy letnich, to <laughs> zajmijcie się tym wcześniej i asos, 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 asos. Patrzyłam na Zalando, dupy nie urywało, a na Asosie są wyprzedaże, więc naprawdę udało mi się kupić te rzeczy trochę taniej. Były problemy trochę z rozmiarami, tylko że mam różne rozmiary, zaraz Wam będę mówić co, jak i kiedy, dlatego że na przykład strój, górę i dół się właśnie zamawia osobno, więc no niektórych rozmiarów po prostu nie było takie, jak chciałam zamówić, więc zamawiam to, co jest. Ale zacznę najpierw od może tego stroju kąpielowego, co mam na sobie. To jest taki zwykły właśnie brązowy strój dwuczęściowy. Nie będę Wam się cała pokazywać, bo trochę się wstydzę na internecie, wiecie, pokazywać się w dwuczęściowym stroju kąpielowym. Aczkolwiek jeżeli chodzi o plażę i w ogóle chodzenie, to w ogóle mi to nie przeszkadza. Czuję się bardzo komfortowo, ale jakoś tak na internetach, wiecie, nigdy nie wiadomo. Także strój numer 1 jest właśnie taki brązowy, całkowicie prosty. On tutaj ma takie właśnie szersze ramionczka i z tyłu nawet nie ma zapięcia, tylko jest właśnie taki ala sportowy, co jest bardzo fajne. I do tego są po prostu spodnie z wysokim, majtki, z wysokim stanem. Bardzo fajny, bardzo wygodny. Tylko no, trzeba pamiętać o tym, że te ramionczka trzeba sobie ściągnąć, żeby się opalić, bo Wam się tu po prostu nie upali, bo jest dość zabudowany, ale fajnie trzyma. I to jest rozmiar 16, a majtki mam w rozmiarze właśnie 18. No i czuję, że właśnie te majtki są trochę na mnie za duże, także jak skaczę na przykład do wody, to muszę uważać, żebym po prostu nie odpłynęła. Ale ogólnie bardzo fajne i to jest marka Collusion. Nie obiecuję, ale postaram Wam się linki wrzucić. Kolejna rzecz będzie to kimono i to jest ASOS Design i to jest rozmiar, słuchajcie, 18.
Ale jest spoko. Jak to kimono. Zaraz Wam pokażę drugi, który jest w rozmiarze 42 z tej samej firmy i też jest spoko. On co prawda jest duży. Duże jest to kimono, ale wiecie, w ogóle mi to nie przeszkadza. Jest sznureczek, można sobie zawinąć. Także z plaży można sobie zejść. Chociaż jest czarne to kimono. Było jeszcze białe, ale w sumie cieszę się, że nie wzięłam białego, bo wiecie, białe by się szybko ubrudziło. Natomiast to jest takiego cienkiego materiału, nie sztucznego, a la muślin. I jest naprawdę bardzo wygodne. Także bardzo fajne. Tutaj można też jakiś pasek sobie założyć, zrobić z tego sukienkę, więc wieczorem też do restaurante można sobie założyć. Także kimono jest naprawdę super i było, tak jak mówię, jeszcze białe, ale białe to nie jest najlepszy pomysł. No i kolejne kimono to jest właśnie taki, jak widać na złączonym obrazku, wężyk. I to jest właśnie rozmiar 14. Także nie jest w ogóle za małe, jest idealne, więc tak naprawdę jeżeli chodzi o rozmiary, to nie ma, nie wiem, mam wrażenie, że nie ma jakiejś dużej różnicy właśnie pomiędzy 14 a 18, bo zobaczcie, to też jest duże, trochę inny materiał, bardziej cienki, taki ala cieniutka koszulka bawełniana, ale jest bardzo fajny, więc też można sobie to tak zawiązać jako sukienkę. Cute, bardzo leciutki, przyjemny. I tych kimon było nawet sporo. Powiem Wam, że ja nie wiem, jaki mam rozmiar, bo czasem założę 42, 44, 46 i tak dalej, i tak dalej. I wychodzi na to, że prawie we wszystkim mi dobrze. No już w sumie nie wiem, także trzeba po prostu mierzyć i próbować. Ale to jest jak najbardziej mega przyjemne. Ma rozcięcie z boczku, cute. Pokażę Wam kolejny strój kąpielowy, który jest w podobnym kroju, co ten brązowy. On jest właśnie w takie jakby paski materiałowy i on również jest sportowy, tylko ten brązowy jest kwadratowy, a ten jest w fałkę. Bardzo fajnie trzyma biust i on też nie ma zapięcia, więc też wiecie, nie musicie się martwić, że Wam się coś rozepnie. I ten mam w rozmiarze 16. Góra. Bardzo fajny. W ogóle Matiemu się bardzo podoba. Z czego się cieszę, że mężulkowi się podoba. A jeżeli chodzi o majty, to tutaj mam rozmiar 18. Także zobaczcie, one są dość wysokie, ale spoko. Tylko trzeba uważać, jak się właśnie wskakuje do wody, bo te majty mogą po prostu się sunąć. I trzeci strój kąpielowy. Niestety tutaj miseczka jest trochę za ciasna, za mała, ale i tak go wzięłam, dlatego że to jest taki najmniej zabudowany biustonosz. To jest góra i dół, ale właśnie nie wiem, gdzie mam dół. Chyba mi schnie na balkonie albo w łazience.
I to jest Misguided i zobaczcie, to jest taka właśnie balkonetka. Niestety nie da się odpiąć tych ramionczek, ale ja sobie je po prostu ściągam i do opalania tak sobie nakładam, tylko to jest dość mała miseczka, także myślę, że to jest miseczka D. Więc jak ktoś ma większy biust, to wiecie, no. Teraz Wam pokażę sukmanę, którą kupiłam na lumpach, tylko jest na lewej stronie, bo wczoraj ją miałam ubraną na kolację właśnie. I to jest sukmana chyba z Bonprix. Coś takiego. Ona jest bardzo duża i ciężka, przez to, że tu ma taki złoty element. Ale stwierdziłam, że właśnie na wakacje brązowa, długa, będzie spoko. Także wrzucę to sobie na siebie i Wam pokażę. Nietoperek, brąz, więc spoko, że nie czarne. Zobaczcie, to jest takie wielkie, ale mega wygodne. Także właśnie wieczorem, bo w dzień to za gorąco w czymś takim, co jest ciemne i ma rękaw. Ale słuchajcie, właśnie to był łup za 5 zeta. Kupiłam naprzeciwko kościoła misjonarzy w Tarnowie. Tylko właśnie zastanawiam się, co by z tym zrobić, dlatego że to jest bardzo ciężkie. To jakby to mi tu wisi przez to, że to jest właśnie duże, bo to jest chyba rozmiar 20. I tak się zastanawiam, bo to powinno być chyba bardziej tak dopasowane. Ale ogólnie spoko, tylko no to wisi i jest ciężkie. No ale oprócz tego to myślę, że fajna sprawa. Coś takiego właśnie na plażę. I ja jeszcze tutaj nie wiedziałam, że jadę na wczasy. I zobaczyłam to, myślę, 5 zyli, mówię, kurczę, przyda się. Może bym nawet w tym chodziła do Ramoneski, tylko musiałabym chyba to wypróć. Zastanowię się, czy mogę to jakoś przerobić, bo oprócz na plażę to myślę, że fajnie by to wyglądało do czarnej, skórzanej kurtki, co? Takie zwykłe. Trochę Amish. I jeszcze, będąc już tutaj, kupiłam sobie kapelusz. On miał co prawda taką różową kokardkę, dlatego tutaj nawet widać, że jest takie ciemniejsze. Ale ta różowa kokardka mi się w ogóle nie podobała i poprosiłam po prostu pana w sklepie, żeby mi to obciął, odpruł tak naprawdę. To było przeklejone, ta tasiemka na klej, więc nic tutaj się nie uszkodziło, tylko jest po prostu inny kolor. Ale to był właśnie taki kapelusz, który pasował na moją głowę, bo nie jest za mały, nie jest za duży i słuchajcie, właśnie w resorcie tutaj w hotelu, gdzie jesteśmy, takie kapelusze kosztowały $70, a poszliśmy na zewnątrz, na stragan do pana Camilo Chipi Chipi, nasz nowy przyjaciel. No i u pana Kamila taki kapelutek kosztował $20, także jest duża różnica, 17-20 dolarów, no. I spoko, dlatego że pierwsze co to mi tak zjarało czoło, o tutaj możecie widzieć, chociaż mam troszeczkę kremu BB dzisiaj, a tak mi zjarało czoło w pierwszy dzień, że stwierdziłam, dobra, muszę mieć kapelutek, bo inaczej spłonę żywcem. Jeszcze Wam powiem, że torebkę, jaką ze sobą wzięłam, to jest Basic Bimini limitka w kolorze błękitnym.
Więc też fajna, wakacyjna. I teraz Wam pokażę sukienkę z Asosa, więc znowu tak skaczę. Ale to jest sukienka w rozmiarze 44. I ona jest co prawda na ramionczkach, ale ja sobie te ramionczka też, wiecie, chowam i mam taką tubę. Mam podobną sukienkę właśnie z H&M-u czarną, możecie kojarzyć. Ale to jest właśnie w białym kolorze, bardzo się cieszę, że ją kupiłam. I ona ma też takie fajne, wycięte plecy, także ją sobie teraz zmierzę i Wam pokażę. Bardzo fajna, przyjemna, wiecie, ładnie wygląda. O, teraz do palenizny. Miałam już ją raz ubraną, ale jeszcze nie byłam opalona, więc jestem ciekawa, jak teraz będzie wyglądać. I bardzo fajny, przyjemny materiał, bawełniany. Ona co prawda jest taka trochę niby, nie, nie jest grubsza. Czy ona ma jakąś podszewkę? Czekajcie, nie, nie ma podszewki, po prostu ma takie falbany. Takie odcięcia. Ale coś takiego. Mam tutaj strój pod spodem kąpielowy, oczywiście ją się powinno założyć bez stroju. Ona troszeczkę prześwituje, jak macie coś ciemniejszego, ale spoko, na wakacje to wiecie. Nie przeszkadza i ona ma taką długość midi. I do tego kapelutek, do tego błękitna torebeczka i jestem gotowa. Ale powiem Wam, że moje włosy, dramat. Przebiorę się z powrotem w kimono, bo idę teraz na plażę albo na basen, jeszcze nie wiem, gdzieś tam Mati jest. Ale słuchajcie, to jest tak strasznie wilgotno, że moje włosy, dzisiaj jesteśmy chyba czwarty dzień i moje włosy chyba pierwszy raz od 4 dni są suche, dlatego że nic mi nie chce wyschnąć. Ale już wczoraj wieczorem stwierdziłam, że ich nie moczę. Umyłam je po prostu na noc i już mi wyschły, ale jest strasznie wilgotno i jak widzicie, moje włosy są takie napuszone. I powiem Wam, co mnie ratuje. Kupiłam sobie właśnie, jak już jest to haul, to dokończmy kosmetycznie. Mgiełka Summer Protects Anwen od Anwen do włosów z filtrami UV, więc to też sobie nakładam. Co prawda nie codziennie, jak mi się przypomni, ale nakładam, bardzo ładnie pachnie. To jest arbuzowa, natomiast ja tu nie czuję arbuza. I druga rzecz to jest odżywka bez spłukiwania emolientowa Morela i mam jeszcze pszenicę i kakao maskę. Ale właśnie chciałam coś, żeby po prostu nałożyć po basenie albo po morzu, żeby spłukać te włosy i nałożyć coś właśnie bez spłukiwania. I to jak to pachnie! Bosko, bosko. Zastanawiam się, czy sobie tego po prostu... O, to pachnie jak taka lemoniada brzoskwiniowo. Cudna. Nawet nie wiedziałam, że Anwen ma takie produkty bez spłukiwania, ale to jest właśnie emolientowa, była jeszcze proteinowa i humektantowa, z tego co mi się zdaje. Na pewno widziałam jeszcze inny zapach Nieważne, chyba proteinową właśnie widziałam. Więc to jest spoko w pompce, fajnie włosy wygładza, ale ja wam powiem, że to jest taki upał. Ja tylko chodzę i narzekam, o, że gorąco, gorąco. Mati mówi, weź, jesteśmy na Dominikanie, jest zajebiście. Bo dobra, jest zajebiście, jest gorąco. Zwłaszcza jak się ma długie włosy. Może ja nie mam jakichś, wiecie, włosów po pas, no ale jednak tych włosów jest dużo i ja cały czas i tak chodzę w spiętych włosach, ale te włosy strasznie się kołtunią, strasznie. I ja wczoraj mówię do Matiego, że gdybym ja tylko miała nożyczki, ja bym je upierdzieliła po prostu potąd, dlatego że jest po prostu ciężko. I bardzo się cieszę, że nie zdecydowałam się w końcu na te taśmy, bo miałam włosy przedłużać na taśmy, bo by mi z tych włosów nic nie zostało. Także klipy, jak chcę, to sobie przypinam, jak nie chcę, to nie. No ale ogólnie chodzę po prostu w spiętych włosach. I też z tym kapeluszem muszę mieć, wiecie, spięte na dole, bo jak mam koczka u góry, to niestety no żadnej czapy nie założę. Także czy jeszcze mam coś do pokazania? Myślę. Jeszcze Wam pokażę może mój nowy róż, który był hitem sezonu. Ktoś puścił plotę, tylko ja mam inny kolor. Ktoś puścił plotę, że ten róż z Diora serii Backstage to jest ulubiony róż Kylie Jenner. Ludzie wszyscy go wykupili tylko w takim różowym kolorze i to jest właśnie róż, który dostosowuje się do waszej karnacji. Na każdym wygląda inaczej, na każdym wygląda dobrze i są dwie wersje, właśnie wersje i różowa, i koralowa. I powiem Wam, że okazało się, że Kylie Jenner nigdy nie <laughs> używała tego różu, bo jej makijażysta powiedział, że nie wiem skąd się to wzięło, ale ja nigdy nawet nie użyłam tego na tobie. No ale już wiecie, wszędzie to było wyprzedane, a ja właśnie szukałam tego różu w tym koralowym kolorze i to jest numer 004 Rosy Glow Coral. I ja co prawda Ania Nykiel mnie malowała różowym, też był fajny, bo się właśnie przystosowuje do naszej karnacji, no ale jak mam do wyboru właśnie kolor ciepły i kolor chłodny, to wybrałam właśnie ten i on był w ogóle chyba limitowany i nigdzie go nie było, słuchajcie, nigdzie go nie było. Ja go chciałam kupić odkąd byłam w Polsce, od samego początku, od sierpnia, nie było. Jak chodziłam do pani, pani, co ty? Nie ma tego. W Douglasie można było tylko online kupić, a wyłączność na sprzedaż w sklepie miała tylko Sephora. I byłam w Warszawie, w Krakowie, w Tarnowie, wszędzie szukałam tych róży, nigdzie nie było i właśnie pytałam o ten konkretny koralowy i pani powiedziała, że już tych koralowych nie ma. Nigdzie ich nie ma. I słuchajcie, już stwierdziłam, dobra, to jak znajdę chociaż ten różowy, to chociaż ten różowy kupię, bo on naprawdę daje taką fajną świeżość do makijażu. No i teraz dosłownie zaraz przed lotem, jak byliśmy w Warszawie, to mówię, dobra Mati, zaczekaj, idę do Sephory zapytać o ten róż. Idę do pani, mówię, czy jest ten róż. A pani mówi, bo chciałam ten różowy, pani mówi, no nie, no już niestety nie ma, mamy tylko jeden ostatni, chociaż już byłam w tej Sephorze parę tygodni wcześniej, więc myślę, że, no nie wiem, skądś musieli mieć jeden, jedyny. I pani mówi, jest jeden, jedyny, ostatni, numer 004 koralowy. Ja mówię, what? Szukałam go tak długo i właśnie w Złotych Tarasach był. Także to jest taki róż Brzoskwiniowy, który właśnie bardzo fajnie, delikatnie się dopasowuje do waszej skóry, więc jak szukacie tego różu, to ogólnie życzę wam powodzenia, bo jest mega niedostępny, a jak go chcecie kupić, to kupujcie go teraz, dlatego że on będzie wycofywany. Także miałam po prostu farta. No i to by było na tyle tak naprawdę. Jeżeli szukacie jakichś letnich rzeczy, to asos polecam wam bardzo serdecznie. Zamówiłam do Polski, przyszło mi w 3 dni, tylko ważne jest to, żebyście ustawili sobie kraj jako Polskę, bo ja sobie zamawiałam przez moje angielskie konto, nałożyłam rzeczy, naładowałam do koszyka, a potem miałam komunikat, że nie można wysyłać do tego kraju, więc musicie mieć pewność, że jesteście na polskiej stronie Asosa. Przyszło mi w 3 dni, także spoko. No, więc to by było na tyle. Dzięki bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa!